Witajcie moi drodzy, tu Jasnowidz Nazar, Wizje w punkt. Witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dziś odpalając swoją pocztę z maila nazar kropka nazar kropka nazar małpa w p kropka p l, który zresztą jest podany w zakładce informacje kanału, tudzież także w filmach wielokrotnie w samej treści filmu, na samym środku. Moi drodzy, odczytałem maila od pewnego pana, który interesuje się rzeczami z zakresu nadprzyrodzonych, nadzwyczajnych, z zakresu rzeczy, no nazwijmy to w cudzysłowie, bez obrazy, dziwnych, albo inaczej może dziwów tego świata. I ten pan napisał mi coś o Stonehenge. To znaczy tam były zdjęcia z tego Stonehenge, on akurat tam był, miał możliwość oglądania i poprosił mnie o to, abym skupił się właśnie nad tą budowlą. Cały, cała sztuka polega na tym, aby zupełnie, praktycznie bez wiedzy, bezwiednie, z automatu powiedzieć pierwszą myśl, która się kojarzy jasnowidzowi. I wiecie, co mi przyszło na myśl? Na myśl mi przyszło słowo energia. Na myśl mi przyszło słowo energia. Ale w związku z tym, że tych maili jest dużo i jeszcze więcej, oczywiście nie jestem w stanie każdemu odpowiedzieć, ale wiele osób może cieszyć się no tą odpowiedzią, kontaktem. Moi drodzy, postanowiłem, że właśnie słowo energia i może to Stonehenge, skoro mi się skojarzyło, może być dobrym tematem do najbliższego filmu z zakresu playlisty mojej autorskiej z archiwum Nazara. To jest coś na zasadzie archiwum X, tylko że to jest archiwum N, archiwum Nazara.
Już jest wiele filmów z tej playlisty. Zakładkę, znaczy zakładkę link do tej playlisty znajdziecie w opisie do tego filmu i do tego filmu, który powstanie. A no właśnie, powstanie, moi drodzy, film. Mam nadzieję, że bardzo ciekawy. Film, na który już teraz was zapraszam. Film ten będziecie mogli obejrzeć i posłuchać, ale akurat obejrzeć to jest bardzo ważne. Na naszym drugim nowym kanale, kanale autonomicznym, można powiedzieć kanale zastępczym do tego, na którym obecnie jesteście. I link też znajdziecie w opisie do tego filmu oraz bodajże chyba w komentarzu, który przypnę, jeśli będę pamiętał. Kanału pod tytułem Jasnowidz Nazar Przepowiednie Jasnowidza. Kanał powstał w sobotę, minioną sobotę, całkiem niedawno. Cieszy się już olbrzymią sympatią widzów. I z tego miejsca, z tego naszego tu pierwotnego, zasadniczego kanału zapraszam was właśnie na jutro, na środę, na dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego, na film rozluźniający, ale jakże ciekawy, właśnie o energii. Dlaczego skojarzyło mi się słowo energia przy Stonehenge? Nie mam pojęcia. Chociaż było to związane z pewnym obrazem, ale na razie nie zdradzę wam jakim. Obrazem bardzo wymownym i miałem takie wrażenie, jakbym stał, jakby to coś było bardzo blisko mnie. Do tego momentu, do tego nawet wrażenia, momentu wrażenia, że jakby namacalnie mógłbym dotknąć tą wizję, mógłbym dotknąć ten element. Ten element konstrukcji. I tu nie chodzi o Stonehenge wprost, chociaż jest to z nim związane. To słowo energia będzie tematem przewodnim filmu naszego najbliższego. Moi drodzy, przypominam wam także, że kanał Jasnowidz Nazar WIZJE w PUNKT, ten, na którym teraz jesteście, jest kanałem zasadniczym. Jest kanałem pierwszym, można nazwać go kanałem matką, proszę bardzo. Wiem, że kilka z osób tak go nazwało.
Ale w związku z atakami na ten kanał, w związku z tym, co się wokół tego kanału dzieje, że jest szklany sufit związany z liczbą subskrypcji, że jest no, pokazane mi namacalnie, tak jakby ktoś wcześniej siedział na kanale i psocił, bo odklikiwane były serduszka, łapki w górę, nawet niektórzy mieli odklikiwane swoje subskrypcje, tak jakby ktoś w ich imieniu to zrobił. No, mając to i inne jeszcze sprawy, o których chyba na razie nie mogę mówić, ale też z zakresu nawet prawa, powiem Państwu, z zakresu prawa i sprawiedliwości, postanowiłem, że wcale nie będę korzystał z BitChute. A wiecie Państwo dlaczego? A dlaczego ja mam korzystać z BitChute? Z BitChute, które ma mniejszą siłę nośną, z BitChute, gdzie jakość filmów częstokroć daje wiele do myślenia. Dlaczego mam korzystać z czegoś, co no tak naprawdę no jest gorsze od YouTube? Ale w związku z tym, że wiem, jak działają mechanizmy, albo już poznaję, jak działają mechanizmy YouTube, i tak jak powiedziałem, w związku z tym, że wiem, co jest robione wokół tego kanału Jasnowidz Nazar Wizje w Punkt, zdecydowałem się po konsultacji. Ja nie mam moderatorów od roku, od roku mówię, od e, ponad siedmiu, ośmiu miesięcy. Ja zdecydowałem się, moi drodzy, że po konsultacji z rodziną, z bliskimi, tutaj z panem, który w pewnych rzeczach się orientuje, że powinienem, idąc za swoją pierwszą intuicyjną myślą, założyć właśnie drugi, niezależny z tego drugiego nowego komputera, czyli z nowym I P, założyć nowe, niezależne konto Jasnowidz Nazar, przepowiednie Jasnowidza. I właśnie na to konto na jutro, na dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego, w środę, zapraszam Was na godzinę dwudziestą na film z cyklu z archiwum Nazara. Film, mam nadzieję, będzie ciekawy. Nie wiem, co mi przyjdzie na myśl, jakie będą wizje, bo te wizje są robione na żywo, na bieżąco. Nie wiem, co mi przyjdzie. Wiem, że już czytając tego maila przyszło mi słowo energia. I pana, pana Waldemara serdecznie zapraszam, ponieważ tak naprawdę ten film, panie Waldemarze, będzie odpowiedzią na pana maila.
Pan dostał ode mnie tylko dwa, trzy zdania, gdzie napisałem, że kojarzy mi się słowo energia i że coś mam w planie. Otóż właśnie w planie jest ten nowy film. I to będzie moja odpowiedź, ten film, na pana maila. Moi drodzy, powtarzam, zapraszam was na kanał drugi nasz, może zastępczy się kiedyś w przyszłości okaże, gdyby niefortunnie coś się wydarzyło, gdyby zamknęli mi, nie daj Boże, ten kanał Jasnowidz Nazar Wizje w Punkt. Spotkajmy się na kanale Jasnowidz Nazar Przepowiednie Jasnowidza. Zapraszam was na jutro, na środę, na godzinę dwudziestą, dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Będzie film z cyklu playlisty z archiwum Nazara. Film pod tytułem Energia, Energię, albo jakby to nazwać, energie są blisko nas. Skojarzyło mi się już coś. No widzicie, tak to już jest. Powiem Państwu też jeszcze taką ciekawostkę, już abstrahując od y, zaproszenia na jutrzejszy film na godzinę dwudziestą na kanale Jasnowidz Nazar Przepowiednie Jasnowidza, że dzisiaj przyszła mi taka myśl o innym rodzaju jasnowidzenia, bo nie ukrywajmy, ja też mam prawo obejrzeć, co nagrywają inni ludzie. Eee, na przykład ci, którzy nazywają się jasnowidzami albo nimi są w Polsce. I tak sobie myślę, że wobec bardzo wielu z nich jest jakaś różnica w nas. Być może jest to właśnie u mnie inny rodzaj jasnowidzenia. I ten temat też będę chciał poruszyć, jeśli tylko zapamiętam w tym filmie, na który was zapraszam. Nie odnosząc się do nikogo, ale odnosząc się do siebie i własnych moich doświadczeń. Bo jakże namacalne są te obrazy. Jakże namacalne. Wiecie, jest coś takiego dziwnego, bo jeżeli ktoś na przykład, przypuśćmy jasnowidz taki jak ja, widzi blachę, coś metalicznego i umiem, umiałbym nawet namalować, gdybym umiał pięknie malować, to bym to umiał namalować. Jakie to widzę kreseczki nawet tam.
Ale czuję też zimno. Wiecie, jak to jest? Czuję chłód, że to, jakby mam wiedzę w sobie, że ten metal jest zimny, on jest po prostu zimny. On jest po prostu zimny. Ta blacha, nawet jeżeli to jest rozpędzone do kosmicznych prędkości, ta blacha zachowuje zimno. Jest zimna. Bo tu nie chodzi o energię zewnętrzne, ale wewnętrzne. Tyle mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że Pan Bóg będzie łaskawy i Wszechświat pozwoli mi głęboko spojrzeć na temat tej energii, na temat energii samej w sobie. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia i zobaczenia jutro o godzinie dwudziestej na kanale Jasnowidz Nazar, Przepowiednie Jasnowidza. Będzie bardzo ciekawy temat, rozluźniający, ale bardzo istotny, bo też dotyczący przyszłości świata, który zrozumie i będzie umiał wykorzystywać właśnie tą energię. Mam takie wrażenie, że to się starzy szybciej, jak myślimy. Podbój kosmosu będzie związany właśnie z tą energią wewnętrzną, a nie zewnętrzną. Szukanie energii zewnętrznej i poświęcanie jej czasu jest błędem ludzkości. Moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia. Do usłyszenia.